Robert, trzeci weekend LMS, jesteśmy na półmetku, no i straciliście z Waszej przewagi dużej dość, dość sporo jest naprawdę, tak jak generalnie podsumujesz ten weekend? Ale liderujemy, trzeba patrzeć na obraz e, połowy sezonu, a nie, a nie jednej niedzieli. Oczywiście dzisiejszy wyścig nie ułożył się najlepiej e, z, paru, z paru przyczyn. E, myślę, że dopóki do połowy wyścigu wszystko przebiegało zgodnie z planem, E, przynajmniej z planem, który mieliśmy e, zaplanowany przed wyścigiem. Oczywiście było parę wpadek, było parę problemów, e, były też zmiany, które chyba za bardzo nie zadziałały w trakcie wyścigu. E, I ogólnie mieliśmy też trochę pecha z, z, z full course yellow, czyli z, z zamrożeniem jakby toru, czyli z, z, żółty, z żółtymi flagami. E, i, i, Nasz pit stop był przed nimi, czyli automatycznie straciliśmy 30 sekund. Inaczej, rywale zrobili swój pit stop w trakcie full course yellow i automatycznie zyskali bardzo dużo. My nie mogliśmy tego zrobić, ponieważ mieliśmy karę 5 sekund. I to nie jest tak, że zjechaliśmy wcześniej, ponieważ. E, wiedzieliśmy o, o course Yellow, ale oczywiście ryzyko było. Także musieliśmy jakby zaadaptować e, e, pewne decyzje, które później co się wydarzyło na to, że zapłaciliśmy jakby tą pięciu karę, zapłaciliśmy bardzo dużą karę. E, stratę, ponieważ e, później coś się wydarzyło na to. Hmm. E, czy bo kara strasznie późno przyszła informacja, że to była kara za start. Czy spodziewaliście się w ogóle, że będziecie mieli te 5 sekund? Znaczy no tak e, był, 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 było wiadomo od początku wyścigu, że, że procedura startowa e, nie, nie była odpowiednia. E, nie jest to tutaj takie jasne jak w Formule 1 E, i widocznie, jaka będzie kara i, i też jaki jest czas tej kary. E, także... E, bardzo możliwe, że gdybyśmy mieli większą przewagę lub nie byliśmy w tym miejscu, wtedy byśmy mieli na przykład dużo większą karę. Mm. E, nie wiem, e, także e, ogólnie... Ogólnie, tak jak mówię, 5 sekund tak naprawdę e, nie byłoby problemem. E, problemem było to, że nie można ich jakby zaserwować w trakcie full i automatycznie musieliśmy jakby nie mogliśmy ryzykować. Normalnie byś jechał najdłużej i czekał na full lub dopóki jakby musisz zjechać na pit stop i automatycznie okrążenie później wyszła full gdyby wyszło safety car to inni by musieli zjechać na taki pit stop serwisowy, który jest nielegalny i tak naprawdę sytuacja by się zupełnie odwróciła. Hmm. Powiedz coś o Twoim stylu. Wyjechałeś na trzeciej pozycji, chociaż tak naprawdę z pozycji na to, że to przed pitstopem no to była druga, i my starczyłeś bardzo fajny pojedynek tam w tłoku. jak Ci się jechało ten początek. Ogólnie wykonywałem swój plan. E, straciliśmy 6-7 sekund na pitstopie. E, mieliśmy problem. Wyjechałem na drugiej pozycji. E, tak naprawdę wiedziałem, że auto, które muszę wyprzedzić, muszę wyprzedzić jak najszybciej i w tłoku, ponieważ oni byli bardzo szybcy na prostych przez cały weekend. Oczywiście miałem przewagę sporą, jeśli chodzi o tempo, ale tak naprawdę musieliśmy też dbać o, o, jakby było przez cały weekend ryzyko z oponami, z awarią opon, dlatego było też ważne, żeby wyprzedzić go jak najszybciej, żeby po prostu nie utknąć i nie narażać opon na dodatkowy stres. I tak naprawdę cały, cały wyścig był jakby podyktowany e, pod, pod oponę i też e, e, jakby analiza i kierunek, w który poszliśmy. I tak naprawdę do, do połowy wyścigu według mnie wszystko wyglądało pod kontrolą i tak było, ponieważ e, e, kiedy mnie ściągnięto, byłem na, na pierwszej pozycji. Zmieniono strategię e, w trakcie wyścigu i jakby to nie zadziałało. A dlaczego w ogóle? Dlaczego jedynie z tym Widocznie analiza pewnej sytuacji według mnie była błędna i później tak się okazało. E, straciliśmy e, może na pustym to, żebyśmy nic nie stracili, e, ale tak naprawdę e, straciliśmy pozycji sporo i, i tak się jakby nie tylko pozycji, jeśli chodzi o cyfrę, ale pozycji względem naszych rywali. E, i ben, Będąc za nimi musisz mieć tutaj sekundę półtorej przewagi. E, może myśleliśmy, że będziemy mieli taką. E, tak jak mówię. E, jakby według mnie wszystko szło w e, miarę pod kontrolą e, e, podjęliśmy pewne decyzje akceptując jakby e, wydajność pod względem bezpieczności e, i, i jakby e, też nasza jazda była podyktowana e, pod, pod te decyzje. i Według mnie wszystko było pod kontrolą, ale to było moje odczucie, odczucie może błędne, e, chociaż nadal myślę, że e, jest lepiej e, liderować i niech inni się martwią i podejmują ryzyko, niż, niż oddawać pozycję lidera, e, e, zmieniając strategię i, e, no i później sobie komplikując życie. Myślisz, że mogliście to wygrać? Zdybaniem nigdy się nie wygrywa wyścigów. Ale, także <gdybaniem, gdybaniem nie ma sensu. E, myślę, że tak inne wyścigi ten nie był idealny. E, mieliśmy sporego pecha, jeśli jakby chodzi o właśnie karę i o to, co się by nie wydarzyło. E, ale tak mówię, Gdybaniem nie ma sensu ten. Fakt jest taki, że inni musieliby nas wyprzedzić, co nie jest takie proste. E, i myślę, że mieliby z tym spory problem. E, I musieliby podjąć ryzyko, które jak jedziesz z przodu, ryzyka nie podejmujesz. A wiedząc, że e, bardzo dużo aut, a jak nie wszystkie auta miały problemy z oponami do dzisiaj, e, to ryzyko e, mogło sporo zmienić jakby scenariusz całego wyścigu. E, tak jak mówię. Podjęliśmy jakby plan nie podejmowania ryzyka e, i, i, i jakby. Do połowy wyścigu pamiętaliśmy o tym planie, później jakby sytuacja się zmieniła i tyle. Następna Monza, znowu powiedz, no tak, znowu LMS, LMP2. Powiedz, czy jesteś ciekaw w ogóle tego wyścigu w tym prototypie? To jest tor, który lubisz, prawda? Tor, który lubię, tor, który zawsze tak jakby mam miłe wspomnienia i zawsze ciekawie mi się na niego przyjeżdża. Oczywiście tor, który jest nowy dla nas, zupełnie inna charakterystyka. Będzie trzeba popracować trochę, ponieważ to jest tor, gdzie, gdzie myślę mocne strony naszych rywali będą jeszcze bardziej widoczne, albo mocne strony nasze niekoniecznie będą aż tak widoczne, także będziemy musieli pewnie pokombinować, zmienić trochę filozofię filozofię, ponieważ tory jakby ma zupełnie inną charakterystykę i dostosować się, także kolejne wyzwania, ale jakby zawsze przyjazd na Monce był miły, także w tym roku też tak będzie i jakby może być jeszcze milszy, jeśli weekend pójdzie dobrze, hmm. ale jakby sama, sama, sama myśl na pojechanie na Monce jest ciekawa. Czy wrócisz tutaj na Paul za dwa tygodnie na Formułę 1? Nie, nie będzie tutaj za dwa tygodnie. Aha. A jeżeli mogę zapytać, bo teraz będą dwa wyścigi w Austrii, Styria i ten i Austria. Czy jest szansa, że podczas jednego z tych wyścigów cię zobaczymy w samochodzie? A nie wiem, ale nie wiem. E... No, może już wiesz, dlatego pytam. Nie, po nie wiem. E... No, a nawet gdybym wiedział, to nie mogę powiedzieć, także dopóki <laughs> nie ma potwierdzenia oficjalnego siedzimy cicho, także nie wiem, ale tak na serio, na jedną Austrię będę, w jednej Austrii, a czy wsiądę do auta, pewnie będzie to też zależało od, od pewnych innych elementów, także zobaczymy.